Trzecia giwera, którą powinniście włożyć koniecznie do waszej walizeczki, to jest prawo polaryzacji, czyli prawo ujścia ze skutków prawa rytmu. To jest bardzo trudne do przekazania idea tego prawa, dlatego postaram się tutaj być zwięzły i bez zbędnych dygresji. Może jakiś przykład podamy. Wyobraźcie sobie, że jesteście w mieście na przystanku tramwajowym. Wysiedliście z tramwaju jakiegoś, który jechał na zachód <clears throat> i teraz widzicie, że oto z przeciwnej strony jedzie tramwaj, który jedzie <clears throat> z zachodu na południe. Wsiadacie w ten tramwaj, przejeżdżacie do kolejnego węzła, w kolejnym węźle przesiadacie się na tramwaj, który jedzie na wschód <clears throat> i w ten sposób na przykład ominęliście rzekę. Podobnie działa prawo polaryzacji, czyli możecie sobie też wyobrazić życie jako takie wahadełka, które bujają się od bieguna pozytywnego do negatywnego i z powrotem. Te wahadełka, one są do siebie równolegle ułożone i stąd analogia do wszechświatów równoległych. Czyli każde takie wahadełko to jest osobny podświat, wszechświat, mikroświat, równoległy do kolejnego i ten wszechświat się buja z określonym tam okresem od sytuacji ciemnej do jasnej, czyli na przykład, nie wiem, jesteście na półkuli południowej, dajmy na to, i tam akurat jest lato, bo wahadełko jest po stronie jasnej, a we wszechświecie równoległym na półkuli północnej, dajmy na to, jest zima. Czyli jest inna faza tych wahadełek. I możecie oczywiście przeczekać zimę, pomęczyć się trochę i wykorzystać energię rozwojową do tego, żeby potem cieszyć się latem. To jest sprawa dość oczywista i do tego Was jak najbardziej zachęcam. Natomiast czy istnieje możliwość ujścia z tego bieguna, skoro na przykład biegunem negatywnym będzie jakiś potworny totalitaryzm czy mielenie tej masy walcem, jak to jeden z Was zauważył? No tak, do tego właśnie służy umiejętność przeskoczenia do świata równoległego. I do świata równoległego, żeby przeskoczyć, pomaga Wam, tak jak powiedzieliśmy sobie w pierwszej części tego filmu, nawyk. Nawyk szybkiej reakcji, dlatego że w momencie, kiedy wahadełka się mijają, macie ułamki sekund po to, żeby przeskoczyć na drugie wahadło. Priorytety dobrze ustawione, czyli żeby umieć się odpowiednio odbić od poprzedniego wahadła, oddać to, co tam mieliście, realia tego świata, pożegnać się bez sentymentu i znaleźć się w świecie równoległym.
To, że wy się znajdziecie w świecie równoległym, pozwala wam praktycznie bezkarnie opuścić ruch w stronę bieguna negatywnego. To jest właśnie prawo polaryzacji, ale do tego wymagana jest elastyczność duża. I tą elastyczność sobie ćwiczcie, dlatego że ta elastyczność polega na opuszczeniu wahadła, na którym jesteście, czyli to jest ta wspomniana przeze mnie wielokrotnie utrata. Jeżeli jesteście w jakiejś rzeczywistości, w której się trzymacie, na przykład, nie wiem, pracy swojej, przypuśćmy, i w tej pracy są, wiadomo, chwile gorsze i lepsze. Są chwile takie, że trzeba ostro zapierdalać, żeby pracy nie stracić, bo jest, nie wiem, ciężki moment, wypłaty niskie, duża konkurencja, ciężki projekt się kończy, ocena roczna, cokolwiek. A potem przychodzi moment lekki, tak? Ludzie się cieszą, zarobiliśmy pieniądze, jest, nie wiem, korporacyjna impreza, wysyłają do was na delegacje w jakieś piękne kraje. I jest cykl jasno, ciemno, zimno, ciepło. I w momencie, kiedy pojawi się nowe wahadło, w fazie być może przeciwbieżnej, czyli ten wszechświat równoległy, który może być, słuchajcie, albo nową pracą, albo nie wiem, albo w ogóle nowym stylem życia, nowym krajem, nową świadomością, nowymi wartościami w waszym życiu, to wy przeskakując jesteście w stanie uniknąć tamtej sytuacji. I to oddawanie to może być nie tylko praca, to może być wasze walory majątkowe, nie wiem, wasz dom, wasze akcje, wasz samochód, wasze finanse, projekty, w które weszliście, przyjaźnie nawet mogą być. Dlatego, że w momencie, kiedy jesteście w stanie coś oddać, to może się odbyć w najróżniejszej formie. To może być zarówno oddanie takie, że <clears throat> to sprzedacie, oddacie, ale nawet wam ktoś to zabierze i się do tego będziecie w stanie odpowiednio ustosunkować. Czyli przykładowo sam fakt utraty stawia was już w nowym świecie, dlatego że automatycznie otwieracie się na możliwości nowe. I nawet jeżeli idea stara, czy walor stary, który mieliście, już nie profituje was bezpośrednio z tego, co miał, to profituje was nowa sytuacja. Czyli Utrata nawet bliskiej osoby, śmierć kogoś, rozstanie, to wszystko może sprawić, że wy będziecie profitować na nowej sytuacji, czyli znajdziecie się we wszechświecie równoległym, dlatego że zwolni się wam możliwość przeskoczenia i znalezienia się w innej fazie życia. I to jest wartością dodaną. A nie to, że wy podliczyliście bilans na przykład na starym projekcie czy na starym wahadle. Starego wahadła już nie ma, ono poleciało sobie na negatywną fazę. Nie wiem, na przykładzie partnerki, nie wiem, zostawiła was kobieta, to jest <laughs> też dobry przykład. Jak już jesteśmy przy kwestiach, powiedzmy, matrymonialnych, osią tego filmu czyniliśmy przykłady matrymonialne. Wyobraźcie sobie, że zostawia was partnerka. I to jest też świetne odniesienie do tej, słuchajcie, plastyczności tego metalu w człowieku, który na tej Białorusi wspomnianej był tak przeginany, przeginany, przeginany i póki był plastyczny, to się ukształtowało to pokolenie tych wiernych kobiet. Tylko że wiadomo, że <clears throat> kobieta ma naturalną tendencję do rozwiązłości, bo to jest jej biologia, więc wszystkie kultury, które utrzymywały to w ryzach, mają wartościowe kobiety, dlatego że w momencie, kiedy młoda dziewczynka jest jeszcze plastyczna i ty zaszczepisz w niej wstyd i wartości, to ona się potem będzie dobrze prowadzić. A w momencie, kiedy ty ją nakarmisz tym pozytywnym biegunem, to ona przez następne 10 lat poleci w biegun negatywny, czyli w biegun rozwiązłości, w biegun upadku. I teraz, jeżeli ty masz ten element plastyczny, ale w pewnym momencie on twardnieje, tak? W wieku lat 20, nie wiem. On twardnieje i już nie jest plastyczny, tylko jest sprężysty i odbija wszelkie reakcje. W momencie, kiedy ty stracisz kobietę, kiedy <laughs> ona ma lat, nie wiem, kiedy ona jest młoda jeszcze i ona sobie pójdzie do innego mężczyzny, tak? Ona przeskoczy na wahadełko drugie, na biegun równoległy. To zwróć uwagę, że ty tak naprawdę wyszedłeś z wahadła, które idzie zawsze na biegun negatywny, dlatego że twoja partnerka będzie się zawsze starzeć i twoja jakość związku, o czym wam mówiłem, będzie się zawsze pogarszać. Więc w momencie, kiedy ty zostałeś porzucony, tak naprawdę masz szansę wejścia do świata równoległego i wzięcia sobie kolejnej młodej żony, prawda? Więc to jest praktyczne. I w drugą stronę, jeżeli ten metal tego wychowania został <clears throat> przegięty, ktoś przegiął, ktoś, nie wiem, tak bardzo chciał kogoś ustawić, że wyleciał na zasadzie sprężystości na biegun przeciwny, tak, żeby na przekór wszystkim się zepsuć, rozbijać, łajdaczyć, to przez prawo polaryzacji ty to ominiesz, tak? Ominiecie to łajdactwo tej twojej partnerki, która poszła na przykład w tango. I w drugą stronę zwróć uwagę, że osoby, które nie były poddawane jakiejś wielkiej presji, czyli na przykład, nie wiem, dajmy na to, że nie były ściśle ostro wychowywane, a to też jest bardzo subtelna sprawa.